Dobry wieczór. Zapraszam serdecznie do wysłuchania wiersza pana Juliana Tuwima pod tytułem Spóźniony Słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a tu już po jedenastej i Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna, przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli? To przez zazdrość. To skowronek z bandą skowroniątek. Piórka – głupstwo, bo odrosną, ale głos – majątek! Nagle zjawia się pan Słowik. Poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał? Gdzieś ty fruwał? Przecież ja tu płaczę! A pan Słowik słodko ćwierka: Wybacz, moje złotko, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Dziękuję serdecznie.